Wygrywacie swój pierwszy mecz w tegorocznym finale. Możecie teraz trochę odsapnąć, bo jest 2-1. Takie zwycięstwa budują charakter?
W sensie myślę, że w finale nie powinniśmy rozmawiać o charakterze, bo to jest jakby nieodłączna część tego, jakby tej dyscypliny i jakby cieszymy się po prostu ze zwycięstwa.
Dzisiejsze spotkanie i te mecze w Tychach też pokazały chyba, że wsparcie trybun w domowym meczu jest niesamowicie ważne. Bo widzieliśmy dwa różne zespoły.
No tak, jakby my zawsze czujemy wsparcie naszych kibiców i jakby jesteśmy im bardzo wdzięczni, bo wszędzie, gdzie by za nami nie pojechali, czy tutaj na satelicie robią świetną atmosferę i przyjemność jest dla nich grać.
Dzisiejszy mecz rozpoczęliście chyba w najlepszy możliwy sposób. Bramka już w 19 sekundzie. Takie były założenia? Uderzyć od początku?
Zawsze chcemy jakby uderzać od początku, czy prowadzić grę i dzisiaj to się udało i musimy się z tego cieszyć, ale pamiętajmy, że to jest dopiero pierwsze zwycięstwo, więc pierwszy krok i takich kroków przed nami jeszcze 3.
No właśnie, trzy kroki przed wami. Rywal ma to jedno zwycięstwo więcej. Ten margines błędu ciągle jest niewielki, więc teraz można sobie pozwolić na trochę bezpieczniejszą grę, czy trzeba atakować?
Trzeba przede wszystkim wygrywać, no. Trzeba przede wszystkim wygrywać i to jest w playoffach najważniejsze. Trzeba zrobić wszystko, żeby wygrać.
Tyszanie tutaj w sezonie zasadniczym w satelicie napsuli wam nieco krwi. Wygrali wszystkie trzy mecze tutaj. Ten mecz, zwycięstwo w meczu finałowym tutaj z nimi jest takim dobrym rewanżem?
W sensie nie ma sensu patrzeć na to, co było, tak? Teraz są mecze tylko przed nami i jakby cały sezon zasadniczy nie ma już znaczenia, czy oni tu wygrali, czy nie. My musimy robić swoje, pokazywać swoją grę, prowadzić swoją grę i myślę, że będziemy wygrywać.
Teraz następny mecz będzie w trochę niecodziennej porze, bo po dniu przerwy, w poniedziałek o godzinie 15. Ta zmiana terminu jakkolwiek wpływa na wasze przygotowania?
Nie, no jakby nie nam zawodnikom o tym decydować, tak? To liga o tym decyduje, mecz jest w poniedziałek o 15, my będziemy gotowi, będziemy grać, będziemy chcieli wygrać.
A ten dzień przerwy zrobi dużą różnicę? Według ciebie?
To tak jak nie ma jakiejś dużej różnicy, no to po prostu no, wyjdziemy i będziemy grać, no to jest finał, tak? Nieważne kiedy, nieważne o której, my musimy wyjść, walczyć, grać i wygrywać, no to jest najważniejsze. Nie ma znaczenia pora, dzień czy cokolwiek innego.